Dzisiaj będziemy otwierać Poopsie Slime. Na kanale Siorki Asiorki. Dzisiaj nie muszę iść do przedszkola, bo idę na szczepienia. Teraz pokażę wam, kto z nami jest. Moja Baby Born.
Idzie z tobą na szczepienie?
Tak.
Dobra, to idziemy. To co, otwieramy?
Tak.
Wróciłyśmy ze szczepienia, tak? Bolało?
No.
Mocno bolało, czy troszeczkę?
Mm, mm, trochę.
Trochę bolało. I co, poradzisz sobie?
No.
I w nagrodę za to, że misia była taka dzielna, dostała Poopsie Slime. Ale się ładnie błyszczy to opakowanie.
No.
I co, dasz radę? Czy ci trochę pomóc?
Pomóż.
Pokaż. Tu jest jakaś strzałka. I już mamy jakieś pierwsze niespodzianki.
Saszetki. Ale tego nie otwieramy, bo tu mamy, ale tych broka, bo tego nie otwieramy, bo tam są um, brokacik do slajma.
Mhm. To ty już wiesz, co tam jest, tak?
No.
Pokaż, jak to wygląda. Tu są jakieś
Tu mamy jakąś.
Unicorn, Magic i Unicorn Shimmer. A to co to jest?
Tu mamy, tu mamy woreczek, żeby nie wysechł slime.
Mhm. To jak się zrobi tego slajma, to później można schować do woreczka, tak?
Mhm. Tak. A tu mamy łyżkę.
Pokaż tą łyżeczkę. Taka ładna złota nam się trafiła łyżeczka, to będzie jakiś...
A tu tu jest, żeby baby born.
Jest twoja jagódka.
A.
No, otwieramy.
Dajcie dziewczyny. Co tam jest?
Butelka.
Pokaż, to taka szczykawka.
No, a tu to już... Ale nie mogę wyciągnąć
Już ci pomagam.
tego woreczka. Bo tam na pewno
Bo to trzeba okręcić.
ja próbowałam okręcić.
Zobacz. O, widzisz? Nie w tą stronę. Tu jest jakieś słoneczko.
O! No to później sobie zajrzymy, a teraz do tego. To już będzie na sto procent jakiś zwierzaczek. Ale nie wiem jeszcze jak.
Ale śliczna. To jest króliczek.
No.
Pokaż go. Ekstra.
I ma z tyłu takie tatuaże.
Śliczny.
Mogę?
Piękny.
Cześć.
Cześć.
Myśl... Nie, nie nie wiem.
To są nasze efekty specjalne, tak? Nasza druga siorka Asiorka. Marcysia? Tak nam przeszkadzasz? Tak nam przeszkadzasz? I co tam jeszcze jest?
Dalej.
Jest coś jeszcze?
I znowu, no. To, tu ma, to, tu mamy listę, ile jest zwierzaczków do kolekcji.
A Marcysia nam tam nadaje, nie?
No. Nie mogę, mamo.
Pokaż. Mamusia ci pomoże.
To mamy, co mamy do kolekcji? Tu mamy do kolekcji.
Całą listę, tak?
No. Tu mamy listę.
Pokaż, jakie są.
Tu mamy, tu mamy naszego króliczka. Tu, my,
Połóż tutaj na stolik, będzie lepiej widać, tak?
tu mamy jednorożca różowego.
Tu mamy pandę, tu mamy tygryska, tu mamy um, rybkę, tu mamy piesia, tu jakiegoś aniołka, tu białego jednorożca, tu naszego zajączka, a tu mamy smoka. Lelka, mamy owieczkę, kotka złego, mamy aniołka misia, mamy liska, mamy małpkę i mamy kotka.
No, to dużo ich jest.
Mhm.
A tu jest nasz ten
Tu mamy króliczka i jak się nazywa?
Chiki.
Czyki.
I on będzie miał chyba złotego slajma, tak?
No.
No to super. To co, będziemy robić slajma chyba.
Tak! A i,
Baby Born będzie, Jagódka będzie robić z nami.
i to trzeba, i to trzeba go tak na ka, trzeba tu włożyć butelkę i, i, od, i, otw, i tak.
Nakarmić?
Mhm, a tu mamy, a tu mamy posypkę do slajma.
Dobra. Dobra, to będziemy robić za chwilę.
I są nawet takie duże jednorożce, co można zrobić i, i one mają takie, i oni mają jedzonko.
No to zabieramy się do pracy.
A to, a to jest, to, to miesiu, miesiu, oj, to ją. I co robimy slajma?
Robimy slajma.
A jak się to robi, bo ja nie umiem.
To zaraz przeczytamy.
Nie wyciągajcie smoczka, bo tam jest taki proszek, żeby zrobić slajma.
Tak, i jak otworzycie zabawkę, to musicie uważać, żeby nie wyleciał ten proszek, tak?
Mhm, tak.
Dobra, to na, tu mamy wodę i będziemy teraz robić slajma.
A teraz się wsypuje proszek?
Nie, kochanie, teraz musisz wziąć tą dużą szczykawkę, zanurzyć w tym kubeczku.
Mhm.
Zanurz, na, nie wyciągaj. Tak, zanurz mocno. I ciągnij mocno tu do góry. Mocno, mocno. Pokaż, nabrało się? Nabrała się nam woda. Teraz możesz otworzyć smoczek. Włożyć ładnie do samego końca tą rurkę. Tak, i pomalutku wlać wodę. Całą wlałaś?
Mhm.
Dobra. To teraz włóż smoczka.
I szejkujemy przez minutę.
A i jeszcze chwilę trzeba poczekać, prawda?
Tak, szejkujemy, szejkujemy. Patrzcie, jaki ten króliczek nasz ma piękne rzęsy. Śliczny.
Jak wasza zabawka ma serduszko, to znaczy robi kubkę, a jak nie ma serduszka, to znaczy, że pluje.
Tak, to co, wypluwamy tego slajma?
Tak.
Dobra, to wypluwamy tu na tackę, przygotowałyśmy sobie.
Ojojoj, nawet nie... A, no.
Oj, ciekawe czy...
I spodnie mi pobrudził.
Musimy poczekać piętnaście dwadzieścia minut, aby ten nasz slime zgęstniał.
Mhm.
Czyli wracamy za chwilę, tak?
Mhm. Przez noc nam się zrobił slime, więc teraz go ozdobimy.
Tak, trochę długo się robił ten slime.
Aha.
Weź woreczek, otwórz go. Slajma najpierw, misia.
A.
Musisz wyciągnąć slajma. Pokaż, jak wygląda w tym naszym woreczku. Taki złoty slime nam powstał.
A tak wygląda opakowanie.
Tak, to teraz otwórz ten woreczek.
Nie, nie mogę.
Rozkład.
Taki nam wyszedł, miał wyjść złoty. Bardziej bym powiedziała, że nasze rączki są o złote.
I, i to nie, I to nie, to nie wygląda, jakby było slime, tylko jakieś pomarańcze albo mandarynka.
Ślicznie to na rączkach wygląda. Tak, to otwórz teraz drugą saszetkę, zobaczymy.
Ten będzie, myślę, że perło albo co? Nie, coś mi nie wyszło.
Źle otworzyłaś.
A tak.
No, wsypuj.
Ale ładne.
Pokaż, co tam masz.
Taki bro.
Dobra, starczy. Starczy.
O.
Wszystkiego nie wysypuj, może przyda nam się do czegoś innego.
do czegoś, I zgnie. I najlepsze zgniecie.
Oj, to dzisiaj cały pokój będzie w brokacie.
Nawet łóżko.
Chyba tak.
Łóżko będzie ciężko wyczepać, bo to... Ale ładne. Ale ładne. Ale ładne slimy. To nie, nie. I do nie. Wow.
No, jakie piękne. Poczekaj, pokaż jeszcze raz rączki. <clears throat>
Mam szukać.
Jak się błyszczą. I pokaż tego slajma teraz.
No tak wygląda.
Ale Marcysia nam tu znowu dzisiaj śpiewa.
No.
No jest złoty slime.
O,
Teraz się błyszczy. Pokaż na chwileczkę mamie.
Żadne.
Tak wygląda nasz slime.
Ja, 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 ja. No, to jest...
To co? Fajny? Poopsie slime?
No.
Kupimy jeszcze?
Da, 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 da. Jeśli podobał nam się filmik, zostawcie łapkę w górę.
I zasubskrybujcie nasz kanał. To do zobaczenia w następnym filmie, tak?
Pa, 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 pa.
Pa!